Na świętego Marcina najlepsza kujawsko-pomorska gęsina.
A zwłaszcza żołądki. Żołądki w sosie maślanym to moje danie. Do tego krem z selera, ziemniaki z kurkami. Pysznie.
A ja przygotowałem gotowane żołądki na sosie z sera pleśniowego, fig i śmietanki. Fantastyczny smak.
Sami zobaczcie, jak te dania powstawały. Zmagania Szefów Kuchni to program, gdzie rywalizujemy, aby przygotować jak najlepsze danie z tego samego produktu.
Dzisiaj naszym tematem są żołądki gęsie.
Dzisiejszy odcinek będzie bardzo długi, ponieważ musimy ugotować żołądki, a one gotują się naprawdę dobre kilka godzin. Tomek, idziemy na przerwę.
Nie, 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 mamy już ugotowane.
To zaczynamy teraz. Nie ma przerwy, trzeba działać. To chyba przygotujemy sos. I to będzie pierwsza rzecz, którą przygotuję właśnie. Wywar, który Tomek mi dał, jest mega smaczny. Było dużo warzyw, było dużo ziół, także już jest idealny. Przygotujemy prosty, maślany sos. Wywar muszę lekko zredukować. On będzie jeszcze mocniejszy. Na szczęście Tomek za dużo soli nie używa, więc będzie na pewno smaczny i może się redukować na spokojnie. Cała zabawa polega na tym, aby mieć bardzo zimne masło. Lekko zmniejszę temperaturę, bo się wszystko ładnie zagotowało. I mnie tu zagłusza. Poczekaj, bo powiem, Tomeczku, i dopiero...
Się nie wyrobię, jeżeli nie zacznę kroić.
Nie umie kroić chłopak cicho. Po prostu nie potrafi.
<laughs> Ciekawe.
Ale cała zabawa polega na tym, Tomeczku, będę krzyczał, żeby zimne masło, kostka po kostce, dorzucać do wywaru. Będę tak długo wrzucał powolutku właśnie masło, aby sosik się zagęścił. A jak tam u Ciebie, kolego?
A ja w międzyczasie pokroiłem cebulę, drobniutko fajnie i teraz tak, redukuję sobie wywar właśnie od tych gotowanych żołądków. Żołądeczki tylko będę sobie przegrzewał faktycznie na tym wywarze. Ja zrobię sobie sos do naszych żołądeczków, będzie figowo-serowy, taki troszeczkę zaskakujący, ale myślę, że będzie smaczny.
Taka trochę Francja, nie? Figi, ser. To typowa Francja, co?
Figi, ser, masła dużo oczywiście i śmietanka, no to wiadomo, to są te najważniejsze produkty jakby kuchni francuskiej, takiej bardziej wykwintnej kuchni. Ja sobie już przesmażam do mojego sosu cebulkę pokrojoną. Ok, musi mi się tutaj delikatnie to przesmażyć. I następnie już będę sobie przygotowywał, będę sobie kroił figi. A jak tam u Ciebie?
Wiesz co, ja miałem taką żmudną robotę. Dobrze ugotowałeś te żołądki, kolego, bo Tomeczku, bo trochę byśmy się naczekali. A ja wiesz, ciągle dorzucam cały czas to masełko. Ale zobacz, kolorek się robi śliczny, kremowy.
Ja sobie tutaj w międzyczasie podsmażyłem cebulkę, oczywiście na masełku. Do tego dodam moje figi, które delikatnie, to są suszone figi, które delikatnie przesmażę sobie na cebulce. Rozmiękną, nadadzą nam fajnego smaku, delikatnie skarmelizuję, żeby dostaniemy takiego karmelu delikatnie w smaku figowego. Także to jest jakby podstawa mojego sosu.
W międzyczasie pokroiłem sobie pomidory, które będę wykorzystywał na końcu. W tej chwili będę sobie po prostu żołądki kroił w takie kawałeczki, żeby było wygodnie nam się po prostu jadło, bo jeżeli damy takiego dużego całego żołądka, to tak nie będzie, będzie to trudno. Kroję sobie w plasterki po prostu i będę przegrzewał sobie w tym wywarku.
Ja żołądków nie będę ani smażył, ani nic innego robił, tylko je przekroję na pół, bo tak będę chciał je podać na talerzu. Wrzucę do sosu maślanego. One naciągną teraz tym wywarem. Pietruszkę, w ogóle zielone elementy dam na końcu, ponieważ gdy będę odgrzewał, dogrzewał żołądki, to pietruszka zrobi się szara, a ja chcę mieć piękny, zielony element na talerzu. Czas na dodatki. Cebulkę, najlepiej szarlotka, bo jest delikatna, pokroję w taką niedużą kostkę. Podkręcę sobie drugą patelnię, na którą dam dosłownie odrobinę oleju, dosłownie kapkę, prawie jak na naleśniki. I cebulkę wrzucę na patelnię. Czas na kurki. Kurki pokroję, jakąś część tylko, bardzo drobniutko. I wysmażę razem z cebulką. A co robię? <laughs> Kurkowe ziemniaki.
Będą ziemniaki z kurkami?
Dokładnie, z takimi siekanymi. Mało tego, Tomek, na wędzonym maśle. Już miałeś z tym do czynienia, więc tym razem również podkręcę.
Ja dorzucam sobie, słuchajcie, do tego mojego sosu, gdzieś tutaj mam podsmażone na maśle cebulkę i figi, dodaję pleśniowy ser, po prostu pleśniowy ser. Nie za dużo, chodzi o to, żeby on po prostu nadał mi takiego fajnego aromatu, fajnego smaku.
Po prostu.
Uwielbiamy sery,
No dobra, kureczki się pięknie zesmażają. Szczypta soli i pieprzu. Do tego tymianek. Oczywiście z parapetu. Wędzone masełko, ciach. Wszystko pięknie rozciągnę. Wcześniej ugotowałem sobie ziemniaki, przetarłem przez praskę, no i oczywiście wyszło pire. Więc taki elemencik ląduje również na patelni. Do tego troszkę śmietanki. Och.
a u mnie przy moim sosie faktycznie już ser pleśniowy mi się ładnie roztopił. Już na takim mniejszym ogniu dodaję w tym momencie śmietankę.
Taką dość kremową, gęstą. Proponuję używać takiej ponad 30%, żeby nam sosik się ładnie redukował. Po prostu nie używamy mąki do tego typu sosów. Jeżeli śmietana mi odparuje, samoistnie mi się to zaciągnie, zagęści i będą fantastyczne żołądeczki w sosie sera pleśniowego i fig.
Wkręciłem się dzisiaj w jakieś mieszanie. Najpierw sos, prawie pół godziny, żartuję. Teraz ziemniaki, no ale też trzeba to zrobić tak, żeby one były piękne, gładziutkie, dobrze przeszły tymi kurkami. Ale ja myślę, że to już jest ostatnie mieszanie, chociaż jeszcze nie. A teraz <laughs> przygotuję sos chrzanowy, czyli znowu będę mieszał. Łyżka majonezu, spora łyżka chrzanu i całość dokładnie wymieszam. Zaostrzy mi danie. Do tego sól i pieprz. Ciach. Krem z selera. Zgadnij, co będę robił.
Krem z selera?
No, będę mieszał.
A, sosik robisz.
Rozumiesz? Seler przetarty, ugotowany wcześniej, zblendowany. Taki krem z selera spokojnie możemy zrobić w domu, ugotować, zmiksować, przetrzeć przez sito i jest. Trochę śmietany, wymieszam wszystko. Wszystko jest, chcę dać na ciepło, więc tyle tych patelni potrzebuję. No i ostatni element do mojego dania to będą warzywa, a konkretnie brokuł z kurkami, z szalotką.
Ja w międzyczasie, drodzy, mam sosik właściwie gotowy. Fajny sosik z sera pleśniowego, tak jak mówiłem, i fig. Za chwileczkę już będę eksponował moje danie. Moje żołądeczki z gęsi się ładnie już przegrzały w tym fajnym, mocnym wywarze, także nabrały jeszcze mocy smaku. Pozwolę sobie zrobić to po prostu na sosie figowym, serowo-figowym, rozłożyć fajne płateczki tych żołądków, odrobinę dekoracji. Naprawdę fajne, fantastyczne, szybkie danie. No kwestia gotowania tych żołądków, no ale to wiadomo, że można sobie to zrobić wcześniej.
To Tomek robi.
No ja robię, no ale co zrobić? <laughs> Okej, także ja już za chwileczkę będę eksponował swoje danie.
Ja przygotuję szybko warzywa na patelni z kurkami, takie w całości wezmę. One na pewno będą bardzo ładnie wyglądały i dekoracyjnie, no i oczywiście smakowo. Dorzucam do smażącej się cebulki, pach, jeszcze kilka kureczek. Lubię, bo jesienią na pewno tych grzybów znajdziecie w lasach na bank sporo. Okej, przesmażyły się delikatnie, trochę soli, troszkę pieprzu, brokułek, szczypiorek, szczypta maślanego sosu stoi tuż obok. Już masła mamy tutaj w tych daniach całe mnóstwo. Pach, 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 pach. Brokułek nam zmięknie. Zmniejszę ogień. Pięknie. Doskonale.
I to już jest moment, kiedy mogę dodać czosnek. Zawsze daję go później, aby nie był gorzki. Pokroiłem pietruszkę, widzieliście zresztą, cały czas tutaj była. Pach, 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 pach. Ląduje w sosie.
A ja już na moim sosie układam sobie plastry pokrojone żołądeczki. Także ja już zaczynam też. Składasz już też? Ja już też składam.
Tak, Tomeczku, już czas na
Dodam jeszcze tylko pomidorka, który był delikatnie przegrzany faktycznie na wywarze z tych naszych żołądków gęsich. Myślę, że to fajnie zawsze, jakie są jakieś odbicia smakowe, jakieś kwasowości różnego rodzaju. W tym wypadku akurat tu pomidor ma przebić nam jakieś smaki. Podaję to wszystko na sosie figowo-serowym. Ok. Worek jest.
Cudnie.
Do tego gałązki świeżego lubczyku. Jak najbardziej fajnie.
No, już też tutaj mam wszystko przygotowane. No, żołądki pachnią genialnie, po prostu genialnie.
Tutaj odrobinę dekoracji. Zawsze fajnie, jak są jakieś odbicia kolorystyczne, trochę świeżości, świeże zioła. Mogą być z balkonu lub z parapetu. Delikatnie figę jeszcze, żeby pokazać, co jest w środku.
Ja jak widzę grzyby na talerzu, to wiem, że jest jesień. Jest ten moment, kiedy wpada gęś. Cudnie.
Świeży pieprz jak najbardziej, zawsze. Okay, troszeczkę soli delikatnie.
No jak ci ładnie poszło. Co jeszcze? Sos chrzanowy tak naprawdę. Mój maślany. Genialny po prostu.
Nasze dania gotowe, ale to wy musicie rozstrzygnąć, który z nas wygra.
Zachęcamy do odtworzenia tych dań we własnych domach.
Ja tylko przypomnę, że znajdujemy się w studiu kulinarnym w Bydgoszczy, gdzie na co dzień odbywają się warsztaty kulinarne w branży HoReCa.
Jeszcze się tutaj zobaczymy. Do zobaczenia.